Bezpieczeństwo seniorów na drogach. Wyzwania i rozwiązania. Pod takim hasłem 13 listopada odbyła się trzecia edycja Mareckiego Forum Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego. W MCR zgromadzili się nie tylko znani eksperci i samorządowcy, ale również bezpośrednio zainteresowani, czyli mareccy seniorzy.
Rozmawiamy o bezpieczeństwach seniorów na drogach, rozmawiamy także o aspektach też psychologicznych, ale także o nowych wyzwaniach, jeśli chodzi o poprawę bezpieczeństwa i o nowych zagrożeniach.
Statystyki są nieubłagalne. Na szczęście z roku na rok się to poprawia, ale nadal jest dużo do zrobienia, żeby każdy uczestnik ruchu drogowego, czy to osoba dorosła, dziecko i senior, o którym dzisiaj mówimy, czuł się bezpiecznie. To jest nasza rola, ale również rola specjalistów, ale też i uczestników ruchu, żeby ta świadomość była podnoszona, żeby ta świadomość była cały czas żywa i przekazywana.
Tutaj dzisiaj wielu prelegentów mówiło o tym, że u seniora czas reakcji wydłuża się, zawęża się kąt widzenia, że są inne dysfunkcje w naszym organizmie. Mówię w naszym, bo ja też już jestem seniorem plus. Za rok i 2 miesiące kończę 70 lat, będę w tej wyższej grupie ryzyka. Natomiast nikt nie był w stanie określić, jakie to są te czasy reakcji, o ile wydłużone. Dopiero w panelu dotyczącym psychologicznych aspektów bezpieczeństwa ruchu drogowego wśród seniorów pan profesor Tarnowski pokazał właśnie wyniki badań, pokazał, jak to jest niebezpieczne. W związku z tym myślę, że po wysłuchaniu tego, że ten czas reakcji wydłuża się i to w sposób bardzo znaczny, należałoby się zastanowić, czy nie powinno być obowiązkowych badań psychotechnicznych właśnie dla kierowców powyżej określonej grupy wiekowej, czy to 60 plus, 65 plus, to powinni o tym wypowiedzieć się fachowcy. Ale te badania pozwoliłyby określić, czy taki kierowca nie powinien się zastanowić nad tym, czy samochodu już niestety nie zostawić w garażu, przesiąść się do środków komunikacji miejskiej.
Nazywam się Maciek Wisławski i jestem, tak się składa, najstarszym chyba czynnym pilotem rajdowym na świecie. Rajdy samochodowe to jest taki sport wyjątkowo ekstremalny. Sport, który stawia niewiarygodnie wysokie wymagania wszystkim uczestnikom, którzy w tym sporcie biorą udział. I jednocześnie ta fala jak gdyby rajdów samochodowych rzuciła mnie w te rewiry związane z pracami nad poprawą bezpieczeństwa w ruchu drogowym. Z racji mojego wieku jestem takim właściwie kierowanym do współpracy z ludźmi 60 plus. Ja się bardzo cieszę, że mogę tutaj być pewnego rodzaju przykładem osoby, która zdając sobie sprawę z tego, jak odpowiedzialne jest prowadzenie samochodu, cały czas jestem, że tak powiem, zmuszony do kontrolowania swego stanu zdrowia poprzez stały, czynny udział w rajdach samochodowych, bo ja co pół roku muszę przechodzić właśnie takie dość dokładne badania lekarskie i psychotechniczne. I do tego wszystkiego wszystkich 60 plus bardzo serdecznie namawiam. Warto.